Siemaneczko, z tej strony SHARPI, a to jest kolejny odcinek z gry Farming Simulator 22. Dziś postanowiłem, że zakupię ten głębosz, o którym mówiłem kiedyś, bo mamy dwa pola do zaorania, a pewnie w następnym sezonie będziemy musieli te pole numer 30 zaorać, a głębosze nie są strasznie drogie, więc można zakupić. Więc można taki zakupić jeden. I tak, chciałem Was zaprosić na samym początku do subskrybowania, komentowania, łapkowania. Pomóżcie w rozwoju tego kanału. Będę bardzo wdzięczny. Więc tak, lecimy sobie, my tym ciągnikiem pojedziemy sobie na pole numer 48, jeśli się nie mylę. Chyba tak, to jest 48 tam z tyłu. A tutaj tym drugim John Deere'em pracownik będzie leciał z pługiem i zaorywał koło domu to pole. I ja już sobie najwyżej sobie dzisiaj pogłęboszujemy. <clears throat> Ja sobie poza odcinkiem tamto pole skultywatoruję i polecimy z siewami w następnym odcinku raczej. Chyba że już będzie jakaś cena w miarę dobra za słomę, to byśmy zrobili wywózkę słomy. Albo coś takie, coś w tym stylu. Zobaczymy. Te dwa pola pasuje mi dokupić, bo szkoda, bo to jest małe dosyć. Dobra, zrobimy sobie poprzeczniaka w pierwszej kolejności. Zmieńmy na dwójeczkę. Jeszcze cofnijmy. Coś takiego pewnie, dobra. <clears throat> Lecimy. No to będą wyskakiwać duże kamienie. No ale nie będziemy raczej, nie wiem, może sobie zbiorę między odcinkami te kamienie, żeby było jakieś wapno. No ale to się jeszcze okaże, czy będzie na to czas. Nie wiem, ile może maksymalnie ten głębosz, przy jakiej prędkości pracować. No, możemy dać bieg wyżej, zobaczymy. <clears throat> Max 12 na godzinę. No, my sobie polecimy to pole. Tam się zaora. W międzyczasie ja sobie zbiorę jeszcze kamienie poza odcinkiem może i w następnym odcinku lecimy z siewami. Tak jak było mówione. Polecę, na pewno sobie weźmiemy, będziemy sadzić te buraki, bo tego jeszcze na odcinku nie było, więc sobie buraki zrobimy na pewno.
A najwyżej poza odcinkami zrobię jeszcze siewy sorgo i soi, tak jak ja mówiłem. Tam przed domem będziemy mieli buraki, więc tak też się zrobi. Lecimy dookoła i będziemy lecieć sobie za koleją. Mam nadzieję, że seria wam się podoba. Piszcie, co byście chcieli zobaczyć, czy jakąś inną serię zrobić. Ogólnie staram się codziennie, żeby był jakiś odcineczek. Ojej. Omijaczkę zrobiłem, ale to nic. Staram się, żeby codziennie wleciał odcineczek. Czekajcie. Czekajcie, bo nie jest wykryty. Wykryj szerokość, Ctrl W. Było coś takiego, dobra. Żeby nie robić mijaków, wolę sobie załączyć GPS-a, bo później jest dużo poprawiania. Lecimy. Piszcie, co byście chcieli zobaczyć, jakąś serię może nową zrobić, czy coś. Oj, stop. No właśnie. Było przestawione coś. Lecimy. Było przestawiony trochę kąt GPS-u. Polecimy sobie tutaj. Ja jeszcze nawiozę poza odcinkiem. Najwyżej drugie nawozy sobie zrobimy na odcinku, żeby też nie zanudzać was cały czas tym samym. Na pewno będzie w niedługim czasem sprzedaż wszystkiego, więc no w sumie po siewach będzie już, po siewach będziemy lecieć sobie ze sprzedażą wszystkiego, bo mamy trochę tego do sprzedania. Pszenicę sobie raczej zostawię, ale rzepak pójdzie na sprzedaż, sorgo raczej też. Kukurydzy jest mamy dosyć dużo. Coś zostawimy dla świni, no i słomy mamy bardzo dużo, jednym słowem. Więc sobie z nią polecimy na sprzedaż. <clears throat> No co, mamy 50 tysięcy. Myślę, że po sprzedaży będziemy mieli dosyć dobrze kasy. Więc będziemy mogli jakieś zakupy zrobić. Może zakupimy sobie rzeczywiście te pola obok. Jeśli będziemy dobrze stali finansowo, to sobie zakupimy, żeby w miarę rozwijać tą naszą farmę. Chyba że to pole numer 41 sobie zakupimy, bo jest dosyć duże, a takie by nam się przydało jedno wielkie pole. Zrobimy sobie screenika fajnego jakiegoś. Dobra. Co ja widzę, to można jeszcze podpiąć do tego głębosza coś. Choć nie wiem, czy na przykład ciągnik plus siewnik, głębosz plus siewnik dałoby radę zamocować, no ale myślałem, że tu jest jakaś brona czy coś, żeby rozszczepała ten no, nasze te bryły wszystkie, co nie powinny się pojawiać, ale ich nie ma. To jest oczywiście jak płaskie, jak nie wiem. I lecimy dalej. No mamy, jak tam ze świniami stoimy. Świni już się zrobiło dosyć dużo. I też jest w miarę fajna cena za te świnie, za te 4 sztuki i za te 19 sztuk. Już się zrobiła fajna cena. Tu za któreś 19 już się też w miarę fajna cena powoli robi. Więc możliwe, że jak dobrze pójdzie, to przy okazji sprzedaży plonów sprzedamy sobie świnie. Lecimy dalej. Dzisiaj będzie taki krótszy odcineczek, bo tu nie ma nic takiego szczególnego. No dzisiaj musimy zasiać, przynajmniej teraz. Chociaż nie, będę siebie tylko tego, tylko jedne siewy, tylko nie pamiętam już, co to miało być. Ojej. Czekajcie, sobie sprawdzę, żebym się nie pomylił. Czekajcie, soja, burak cukrowy i sorgo, ale jak się nie mylę, to nic z tych rzeczy.
Nie sieje się na jesień, tylko na wiosnę wszystko, więc możliwe, że będziemy dopiero na wiosnę wszystko siali po sprzedaży. Czekajcie. Sorgo. Sorgo się sieje na 100% dosyć późno. No właśnie. Sorgo się sieje na wiosnę. Soję też się sieje na wiosnę i buraki też się sieje na wiosnę, więc następny odcinek czeka nas sprzedaż wszystkiego już. Bo mamy po prostu mamy najpierw będą dobre ceny, będą te fajne ceny sprzedaży, więc sobie posprzedajemy wszystko, a później dopiero zaczniemy działać z siewami na wiosnę. Wiosenne siewy i tak wypożyczymy sobie ten siewnik do, żeby zasiać te buraki cukrowe. No i tak to będzie wyglądać. Już mamy większe pół pola zjeżdżone, więc może uda się na tym odcineczku oblecieć całe to pole. No i jeszcze Gdzina. <clears throat> Więc może się uda całe to pole zrobić na odcinku. Tam sobie pracownik działa, nie wiem ile już mu zrobił. No też już kończę. Tu musimy zebrać kamienie, bo są na czerwono. Więc musimy zebrać kamienie. I będzie ich też dużo, więc sobie zbierzemy kamienie jeszcze między odcinkami. I coś zbierałem chyba w tamtym sezonie, tylko że po głęboszu chyba właśnie się pojawiają na czerwono kamienie. To jest ten minus głębosza. No ale z drugiej strony też będzie wapna za to dużo. Zawsze coś za coś. Zawsze coś będziemy do przodu, zawsze można wapno też sprzedać, jakby my go mieli za dużo. Albo kamienie, żeby poszły na sprzedaż. Ja bym sobie to pole połączył. Kupił te 50 i bym połączył te pola w jedno takie większe. I lecimy dalej.
No może się uda, jeszcze nam zostało kilka przejazdów. Jakieś 2, 4, 5 do 6 przejazdów, więc powinno nam się udać skończyć na odcinku te pole. Powiem wam, że ogólnie się rozgrzewam, rozkręciłem pomału z tymi filmikami, bo na początku było ciężko, żebym gadał przez cały odcinek, po prostu no kwestia przyzwyczajenia do, bo jakby nie patrząc, trzeba gadać samemu do siebie, do komputera. Samemu do siebie, ale ogólnie jest coraz lepiej. Myślę, że coraz bardziej będą wam się odcinki też podobać. Więc jako tako zapraszam was naprawdę serdecznie do subskrybowania kanału i mam nadzieję, że pomożecie mi rozwinąć ten kanał, żeby było jak najwięcej ludzi, żeby subów zaczęło przybywać. Nie wiem czemu, ale w kabinie mi ścina strasznie. Kontrol, jedziemy. Może nam złapie? Złapie. To jest git. Lecimy dalej. No widzę, że no troszkę jest źle ustawione, no ale może w sumie no 3 razy jeszcze mamy do przejechania. Więc na pewno sobie skończymy na tym odcinku. Tam już pracownik skończył. Ja sobie nawiozę te pola. Teraz. Żeby pod siebie było. Żeby mieć pod siebie po prostu już gotowe. No i uda się za dwoma razami jeszcze. Za drugim razem już powinniśmy zgarnąć wszystko. Więc jest git. No na razie zakupów raczej nie planuję żadnych robić. No ale to się wszystko okaże jeszcze w praniu, jednym słowem, jak to się mówi. Jak to wszystko wyjdzie. No to jak widzicie, nie planowałem kupować głębosza, a jednak kupiłem, bo no widzicie, że jest gotowe te pole. Głębosz jest jednak wygodniejszy do pracy.
Nie oszukujmy się, głębosz jest wygodniejszy do pracy, bo z pługiem jest ten problem, że lubi robić mijaki, a tutaj mamy to, jakby my jechali kultywatorem, więc jest ten plus. Powiem wam, że ładno że te jesienne kolory są piękne tutaj zrobione. No właśnie, tak powinien pracować ten ciągnik, a nie. Dobra, V i pędzimy do domu. No i dobra, mamy tu gotowe. Ja sobie zbiorę kamienie poza odcineczkiem. Tu mamy belek dosyć dużo. Ja sobie zbiorę te kamienie poza odcineczkiem, to już mamy coś palet tych jajek. <clears throat> Dobra, V i Q. Dobra, jedziemy sobie, podepniemy sobie go pod zbieranie kamieni. A ten John Deere polecimy nim pod kultywator. Czekajcie, ja się muszę wszystko nakręcić sobie. Powiem wam, że z optymalizacją w tym farmingu jest tak pół na pół bym powiedział. Uhuhu, co się stało? Optymalizacja ogólnie jest taka średnia, bym powiedział, w tym farmingu, bo no nie oszukujmy się, strasznie duże lagi są i to nie tylko ja mam, tylko wiele, wiele osób na YouTubie, co widzę, mają problemy właśnie z tymi lagami w tym farmingu. Więc coś jest, jak na moje, z optymalizacją tutaj siepnięte. Dobra, dzięki za oglądanie. Subskrybujcie, komentujcie, łapkujcie. Trzymajcie się, cześć.